Jak to się włącza? Nie wiem. Cześć, dziś zagramy w grę. Co gorsze się nazywa. No skąd ja mam to wiedzieć? Kurwa. Ja nie chcę grać w co lepsze, chcę grać w co gorsze.
Naprawdę?
Nie, no niby, kurwa. No i co? Ja nie chcę, kurwa, żart. Mogę zagrać?
Znany aktor Cezary Pazura jest poszukiwany od 67 dni.
Ciekawe, co zrobi. No okej. Dobra. Spoko. Co gorsze. Choroba do końca życia, czy umrzeć w wieku 25 lat? A ja nie wiem, to jest okropne, kurwa. Ja już wiem, co jest gorsze, ta gra. Jest, kurwa, nie polecam.